Witam serdecznie, Renata Zarzycka. Dzisiaj pragnę zaprosić Was do przemyśleń, czym jest motywacja i jak możemy ją zwiększyć, czy możemy w ogóle ją zwiększyć, czy możemy nad nią samodzielnie pracować, czy potrzeba nam bodźców z zewnątrz wyłącznie, czy może sami coś możemy z tym zrobić. Ale zanim zacznę na ten temat mówić, chcę powiedzieć więcej na temat samej definicji, jaka jest przedstawiana w różnych magazynach, w encyklopedii i w różnych artykułach. Otóż słowo motywacja pochodzi z języka łacińskiego, gdzie mówi się moveo, względnie movere i oznacza wprawiać w ruch, popychać, poruszać i dźwigać. Dźwigać to jest bardzo ciekawe, kluczowe znaczenie, dlatego że jeżeli mamy dobrą dźwignię, użyjemy dobrej dźwigni, to w biznesie potrafimy bardzo wysoko poszybować. Jeżeli mamy dobrą dźwignię, taką metaforyczną oczywiście dźwignię, to potrafimy rozwijać się niezwykle. Jeżeli ktoś ma zdolności, wiadomo, że artysta, ktoś, kto chodzi do szkoły muzycznej czy maluje obrazy, to jest pięć procent zdolności składa się na sukces, a reszta to jest ogromna praca, nauka i praca. Jeżeli mamy tą motywację w sobie, to już mamy dźwignię, ale to nie koniec. Potrzebna nam jest jeszcze większa dźwignia, czyli szkoła, mistrz, nauczyciele, aby pobierać nauki, uczyć się, kształcić się w tym kierunku. Niemniej jednak najpierw niezbędna jest motywacja nasza, osobista, wewnętrzna, bo bez tego niepotrzebni nam są nauczyciele, nikt nam jest niepotrzebny. Nie tkniemy palcem, nie zrobimy ani jednego kroku w kierunku tego malarstwa czy muzyki. Potrzebujemy być przede wszystkim przekonani, że tego chcemy, że czujemy, że to jest dla nas, że to nam się podoba, że chcemy śpiewać, czy grać na instrumencie, albo malować lub rzeźbić. W związku z tym to już jest motywacja wewnętrzna i ona jest niezwykłą dźwignią, ponieważ szukamy wtedy rozwiązań. Co jest też ciekawe w terminologii motywacja. Termin ten to jakby zlepek dwóch wyrazów. Motyw i akcja. Popatrzcie, motyw. Mam motyw do zrobienia czegoś. Motywuje mnie to i to. Motyw, bodziec. Chcę uczyć się grać na fortepianie. Mam motyw. To już jest coś. Oczywiście samo to nie wystarczy. Musi być jeszcze akcja, żebym się nauczyła, żebym zobaczyła, czy będę w ogóle to umieć, potrafić robić. Potrzebuję znaleźć dobrego nauczyciela, szkołę i chodzić do tej szkoły.
Podsumowywując, najważniejsze, co warto zapamiętać, to to, że motywacja składa się z dwóch wyrazów. Motyw i akcja. Pamiętaj, motyw. Trzeba mieć motyw, żeby coś robić i poszukać rozwiązań, jak to zrobić i pójść w działanie, czyli akcja, motyw, akcja, motywacja i motywacja wewnętrzna. Do usłyszenia. Mówiła do Was Renata Zarzycka.